Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Omen, a to jest kolejny odcinek z cyklu PaSQDy podglądają. Tak jak Wam mówiłem, ostatnio był K W dwa w serii paskudnych rozgrywek, na szóstych tierach bitwa fajna, emocjonująca, osiem fragów, także było ładnie, ładnie wyciągnięte, szczególnie pod koniec. Teraz z kolei jest em, bitwa w drugim cyklu, w którym podglądamy Ice, D R E, tutaj chyba połączenie dwóch raperów, y, zarówno doktora Dre, jak i Ice-T, Ice-T, tak? Ice Cool T, to, to było coś takiego. <laughs> No cóż, w każdym razie K W dwa na ósmych tierach, e, więc już ta bitwa tak prosta nie będzie. Tak jak Wam ostatnio wspominałem, e, nie ma apeków, także tutaj wszystkie strzały będą z heków mierzone. E, no cóż mamy zrobić K W dwa na ósmych tierach? Ja bym szczerze mówiąc od razu jechał do przodu, bo ja bardzo <laughs> lubię K W dwa jeździć do przodu, nawet jeśli wiąże się to z tym, że ja wyjeżdżam, sprzedaję gościowi gonga za trzysta, on mi potem oddaje za na przykład trzysta pięćdziesiąt albo za czterysta. Ale no takie są uroki K W dwa. Fajnie się gra, dlatego też Ice D R E, jako że jest graczem le-, bardziej doświadczonym niż ja, sobie trochę K W dwa przykampi. K W dwa snajperem nie jest, ale to jest naprawdę idealna, optymalna miejscówka dla tego czołgu. I teraz zobaczcie, R H M, który pokazuje się idealnie w okienku, idealnie pocelowany i piękna pestka za dziewięćset, także już od razu zobaczcie tysiąc W N-ki za ten jeden tylko strzał. E, naprawdę bardzo, bardzo ładny strzał. Średni damage tego pocisku dziewięćset dziesięć, więc wciąż poniżej, em, poniżej średnich to losowanie, ale i tak naprawdę R H M myślę tutaj już <laughs> bardzo ubity. Zobaczcie, jak podkulił ogon, jak ucieka. Teraz po prostu idealna sytuacja dla K W dwa. Dwa czołgi wystawione, e, bokiem. Nie trzeba trafić w weak spot, trzeba po prostu trafić w czołg i już tysiąc dwieście sześćdziesiąt punktów uszkodzeń w dwóch strzałach. To chciałem dokończyć jeszcze myśl o R H M-ie. Mianowicie taką bardzo ładnie Protek wysadził Tygrysa pierwszego, nie wiem czy widzieliście, za, za prawie tysiąc trzysta hapsów. E, dobra, i jeszcze ten strzał skomentuję, potem skomentuję strzał w R H M-a. Teraz zobaczcie, kolejny strzał, bardzo znowu ładnie trafiony, trzysta sześćdziesiąt cztery, e, więc już tysiąc sześćset punktów uszkodzeń i już, e, W N K niebieska dwa tysiące. W tego R H M-a myślę, że on tak da-, daleko uciekał, bowiem już ma pewnie też moduły mocno, bo to była penetracja z H K, więc tam domyślam się, uszkodzone mogło być działo, może na przykład dowódca, także naprawdę mocne, y, mocny strzał, spustoszenie piekielne w, y, modułach tego R H M-a najprawdopodobniej. Potem sobie zobaczymy to na podsumowaniu oczywiście, ale na razie cóż, e, Black Prince tutaj coś sugeruje, wycofaj się, ale to gracz, który tam trochę nie ogarnia, więc nie, nie słuchamy się jego zaleceń i sugestii. T trzydzieści cztery, no niestety trochę zasłonił nam nasz Tygrys, od razu trochę będzie lepiej, ale niestety Tygrys wciąż zasłania. Mnie się raz, pamiętam, udało w T trzydzieści dwa huknąć za, e, mocny damage. Teraz zobaczcie, wyjeżdża ten Centurion, może spokojnie trafić nawet w gąskę i to też będzie z damage'em. E, próba trochę side scrapu, także naprawdę, e, no, Tutaj nieźle kombinuje Centurion, niestety bije naszego Tygrysa, cztery do trzech, stan bitwy. Teraz tylko poczekać, no tutaj jakiś tam delikatny przestrzał jest, po wieży się niestety nie uda. Trzeba czekać, aż ktoś będzie mniej rozsądny, o tak jak właśnie ten K W osiem pięć albo Centek, również przyjął peskę, trzy dwa trzy, od razu spot, ale wycofanie za do, na dobrą pozycję. S pięć jeden pisze spot K W dwa, no chyba cię Bóg opuścił, bo jeśli to nasz K W dwa ma spotować, to no, no nie, to tak to nie działa. To niestety K W dwa nie jest strong spotterem. E, zobaczcie, sześć do trzech. Wydaje się, że bitwa ogarnięta. sześć do czterech nagle się zrobiło. E, nasi już tam nawet wręcz zdobyli praktycznie przyczółek przy bazie przeciwnika. Nasz T dwadzieścia pięć do odmiany jest awkujący, także on tutaj sobie bitwę skończył na etapie próby wyjazdu do miasta. Więc trochę to słabo wygląda. Teraz wycofanie, żeby tego T trzydzieści cztery na trzy na przykład trafić i to była dobra decyzja, bo bardzo ładny strzał za trzysta siedemdziesiąt i chyba nawet tam zgęszczenie się udało. R H M niszczy T trzydzieści cztery po naszym traku, więc bardzo ładnie. Teraz zobaczcie, co się dzieje. siedem do siedmiu nagle się zrobiło. Sytuacja jest bardzo groźna, bo przeciwnicy mają tysiąc czterysta zdrowia więcej. <clears throat> Nasi się pojedynkują z tym I S-em trzecim, który ma dziewięćset piętnaście punktów H P, ale jest wystawiony perfekcyjnie, bo tyłem i teraz potwornie mocny strzał. Bardzo fajne losowanie, powyżej średnich, piękny strzał, dziewięćset piętnaście i już pięć tysięcy punktów W N osiem, trzy tysiące dwieście trzydzieści dwa punkty uszkodzeń. Także naprawdę no tutaj fantastyczne wyciągnięcie. osiem do dziewięciu, przeciwnicy się wrócili pod swoją bazę, dzięki czemu obronili kapa. Teraz zobaczcie, Sturer Emil, Jagdtiger osiem osiem, tu jeszcze próbują walczyć, jest Isu oraz Tygrys. Oba te czołgi praktycznie na strzał dla K W dwa. Jest, zobaczcie, Isu, teraz tylko pocelować i trafić. Isu nas y, dopiero teraz widzi, więc teraz idealny strzał, bardzo ładnie w bok za czterysta trzynaście, dobicie. Już ponad trzy tysiące sześćset punktów uszkodzeń, dziesięć do dziesięciu na szczęście R H M ogarnia V-kę, chociaż to był tylko szósty tier, także i tak długo położyła, bo aż cztery i pół minuty. Jest ten Tygrys, na, na plecach jest Centurion, trzeba uważać, bo teraz są przeciwnicy z, dwo, z dwóch stron. Jak Tiger na szczęście ruszył do przodu, T trzydzieści cztery niszczy naszego R H M-a. Także zobaczcie, zostały trzy T D ki, jeden K W dwa. Strzał niestety bardzo słaby teraz, yy, bo tylko w gąski za dwieście siedemdziesiąt trzy, ale dobicie na szczęście przy Tigera osiem osiem. Już mamy siedem i pół tysiąca prawie punktów W N-ki, prawie cztery tysiące punktów uszkodzeń. Ten Centurion tutaj wyjeżdża, ale nieświadom tego, co się dzieje, e, daje się oklepywać. Teraz zobaczcie, bije awkującego tego, ym, T dwadzieścia pięć na dwa. Tak, on awkuje... Nie, przepraszam, on nagle ożył. Ożył ten przeciwnik, ten sojusznik, coś niesamowitego. On po prostu stoi w miejscu, ale teraz zaczął nagle, zaczął nagle lu-, ruszać lufą. Jest T trzydzieści cztery, próba strzału, y, trafienie słabiutkie, bo tylko w gąsienicę za sto, za sto dziewięćdziesiąt jeden. E, więc trzynaście do dwunastu. Sytuacja troszkę się uspokoiła, bowiem mamy trzech na dwóch. E, jak Tiger jest pełny, T trzydzieści cztery jest graczem słabiutkim, I S szósty jest na ogryzku, teraz tylko pomóc naszemu Szturemilowi, I S trzeci potworny, I S szósty potworne losowanie, a teraz tylko dobicie, zobaczcie, pocelowany, piękny, już trzeci frag, cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt punktów uszkodzeń, T trzydzieści cztery nas nie zauważa.
Na szczęście Jagdtiger w pojedynku jeden na jeden T trzydzieści cztery ma duże szanse, bo jest szybko strzelnym czołgiem. Zobaczcie, T trzydzieści cztery się przebija. Na szczęście również przebił się Sturer Emil. No i teraz tylko dobrze, szybko wyjechać na plecy tego T trzydzieści cztery, żeby tylko sobie tam fr-, doklepać tego fraga. I zobaczcie, frag, nie, czyli przepraszam, strzał nietrafiony. Bardzo dziwny, że z tak małej odległości nie udało się trafić tego T trzydzieści cztery. Byłby damage, byłby frag, ale mimo wszystko naprawdę bitwa bardzo ładna. Trwała raptem sześć minut, a zobaczcie, jakie się udało osiągnąć, e, wyniki końcowe. No niestety w tym momencie swoim tytułem, e, Ice_D zdradza praktycznie wszystko, e, nie mogę nawet zasłonić, e, także nie przedłużając, no cóż, odznaka mistrzowska, as pancerny oczywiście, medal wsparcia i dużego kalibru, szósty tier na ósemkach, naprawdę fantastyczny wynik. Zobaczcie na to, cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt jeden punktów uszkodzeń, e, i do tego trzy fragi, tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem bazowego expa, no koszmarnie wysoki wynik. Również naprawdę dobry wynik zrobił nasz R H M, bo zrobił niecałe trzy i pół tysiąca, e, ale sześć fragów, co dało mu prawie tysiąc dwieście punktów, e, doświadczenia. Do tego Jagdtiger również nieźle dwa tysiące sto trzydzieści trzy, dwa, <coughs> przepraszam, dwa fragi i tysiąc pięć punktów doświadczenia. Poza tym, e, tutaj zdziwiłem się naprawdę, bo ten T dwadzieścia pięć na dwa, mm, e, oddał, e, kilka strzałów, dwa dokładnie, dwa przebił, zrobił jednego fraga, także jego, e, ta nieobecność mimo wszystko pod koniec się przydała, bowiem tam obronił chłopaków i s-, przyjął pestki na siebie, dzięki czemu inni mogli zająć się przeciwnikami. E, także on jakoś tutaj pograł. jedenaście strzałów oddanych, dziesięć trafień, dziesięć przebić, e, cztery, dwie, prawie cztery tysiące trzysta uszkodzeń, dziewięć aż wrogów uszkodzonych, e, trzej zniszczeni, przejechane niewiele, bo kampa trochę, potem obrona bazy, niemniej naprawdę wynik śwa-, fantastyczny. Z premką byłoby pięćdziesiąt osiem tysięcy zarobku, tak jest trzydzieści pięć tysięcy, no i ten exp tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem, a że jeszcze to była pierwsza bitwa danego dnia, to wpadło trzy tysiące siedemset czternaście expa. No tak jak, tak jak mówię, gdyby to było z premką, prawie dwa tysiące osiemset expa na szóstym tierze K W dwa, no wynik zaiste rewelacyjny. Myślę, że bitwa Wam się powinna podobać. Ja chyba K W dwa z takim expem nie widziałem. Fantastyczne, mm, tutaj zachowanie i te strzały naprawdę, e, w R H M A. Sam się podstawił, potem w tego I S A ładne przebicie. No i ogólnie pomoc drużyny, pomoc w drużynie, myślę, nieoceniona. Także to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!